A to je moja samiczka, co ze skundlenia, richtig ôd Julki. Zrobiła sztyry prajzy, terŏz jōm dōm do esa, a ôna tyn, ôna skrzidło zerwała. Co, Kasia? Teraz była, niy wiym, 10. czy 15. Co, Kasiula? No co? No co? No co? No co? No co, Kaśko? Skrzidło ci sie zerwało, niy? A ty jakby co to? Abu, abu, no co? Abu, abu, abu. Przyszła z lotu, było normalnie, a teraz widzisz, już na oblot niy bydzie szła, ôna niy pōjdzie. O, no tak, no tak. Może ci przińdzie, zobaczymy, czy jeszcze bydziesz lecieć w tym roku, czy niy. Niy, Kaśkula, skundleniówko? No? Abu, abu. Jŏ je samcym do ciebie? E tam.